W dzisiejszym odcinku zakochałem się w szalonej dziewczynie mojego przyjaciela na brookhaven RP. To było naprawdę dziwne. Najpierw chciałem ją poderwać, a pod koniec bardzo tego żałowałem.
Już daję ci całusa.
I musiałem ratować swój tyłek. Oglądaj odcinek do końca, zostaw suba, like, to wrócę w wakacje, napisz w komentarzu siema, a przy serduszko odpiszę i zapraszam do filmu. Para pa pa, para pa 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 pa. Au! Mój nosek!
O-o!
Ała, bubu!
Nie bądź małym dzidziusiem!
Ej, nie jestem dzieckiem!
O, duże bubu!
Tak, tak, mam bardzo duże bubu!
Szybko do mojego domu!
Proszę, uratuj mnie! To jest naprawdę złe! To jest chyba mój koniec! <laughs>
Co się tutaj dzieje?
On ma ogromne bubu!
Tak, tak, ogromne bubu, jaka piękna!
I teraz płacze jak dziecko!
Ej, to nieprawda! Cicho!
Czekaj, co? Ty płaczesz jak mała dziewczynka!
To nie ja, to mój brat bliźniak!
Jesteś naprawdę dziwny.
O mój Boże, jaka ona jest piękna! Ale czekaj, panie Bobuk, kim ona jest? I co ona tutaj robi?
To moja dziewczyna!
O, tak, tak, czekaj, dziewczyna? Ty taki brzydki, a ona taka piękna!
Masz nie dobierać się do mojej dziewczyny!
Ja? Co ty?
Patrzyłeś na nią słodkimi oczkami!
Okej, ale wiesz co? Ja wracam do mojego domu. Po. O kurde, dziewczyna Bobuksa jest taka piękna. Para papa, idziemy do szkółki. Ale te piękne włosy, a.
Ha? Słuchaj, głupia dziewczynko.
Czekaj, czy to jest dziewczyna pana Bobuksa?
<laughs> Radzę wam mnie zostawić.
O nie, czekajcie. <laughs> Muszę ją uratować! Ej wy, słuchajcie! To mój koniec.
Chciałbyś! <laughs>
To twój koniec! <laughs> Proszę, zostawcie mnie! Au, au!
A teraz szafeczka!
Au, tylko nie szafeczka! Serio? A Bobuk sobie je teraz kanapeczkę.
Okej, ale nie wiecie.
Z kim zadzieracie?
<laughs> Lepiej uciekaj, dziewczynko!
Tak, tak.
To chodźcie za mną.
<laughs> Okej, ale po co? No chodźcie tutaj. A teraz to jest wasz koniec.
Ała, ona jest szalona! Ała, ale jak?
A teraz
Posprzątać! Wow, to było przeurocze!
nic nie widziałeś.
Taka piękna! Okej, jestem obok domu pana Bobukso! Okej, i chcę zakraść się do jego domu. O, on tam jest! Okej, i jestem przebrany za karton. Dokładnie, chcę się schować tutaj.
Trzeba załatwić swoje codzienne potrzeby.
O, jaka urocza!
Czekajcie, czy ten karton się poruszył?
O nie, ona nie może mnie przyłapać.
Okej, ale nieważne, teraz myju, myju. Ale czekaj.
Czemu ona wyciągnęła siekierę?
Czuję, że ktoś tutaj jest. Ale okej, czas na sen.
Okej, ale muszę przejść tak, żeby mnie nie zauważyła. Czekaj chwilę, co się dzieje?
Lakusto, kerami, saruto, bejami, kurato, setito, parato, palito, bubakarato!
Boję się, co się tutaj dzieje?
Co tutaj się dzieje? Co wy tutaj razem robicie?
Jeden. Okej, to może ja sobie pójdę, ale pierw weź tą karteczkę. Okej, pa, pa.
Sus!
Czekaj, co tu jest napisane? Cześć, jestem Goti, bardzo mi się podobasz, czy możemy się spotkać? W sumie to przystojniak z niego.
Z kogo?
Tak, z ciebie. <laughs>
Proszę, żeby przyszła, bardzo proszę. O kurczę, przyjechała.
Hej!
Wiesz co, chciałbym ci taką jedną rzecz powiedzieć, bo tak jakby się w tobie zakochała.
Tak, wiem to. Jesteś porwany.
Czekaj, co? Czekaj, co my tutaj robimy?
Jeżeli chcesz, żebym była twoją dziewczyną, <laughs> musisz obrabować ten bank.
Okej, wszystko dla mojej nowej dziewczyny. A, czekaj!
Tam jest pan Bobuks.
O nie, o nie.
Nie może nas zobaczyć razem.
Co, ale czemu?
Hi, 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 hi. O, hej kochanie!
Hej, misiu!
Tak, tak, wcale cię nie zdradzam, Bobux.
Ja!
Okej, obrabowywanie banku teraz!
Okej, szybko biegnijmy do banku. Ona musi być moją dziewczyną.
Halo, halo, to jest napad!
Nie, to znowu ty!
Okej, ty obrabowuj bank, a ja będę na czatach.
Okej, dobra, lecę na górę, ludzie, to jest takie urocze, okej.
Bang, bang.
Podkładamy bombę i cyk! Okej, dobra, bierzemy kaskę dla mojej nowej dziewczyny. Okej, dobra, kochanie, czy teraz zostaniesz moją dziewczyną? O.
Ręce do góry!
Jesteście aresztowani na 10 lat!
To nasz koniec!
Włazić tam teraz!
Ja cię, po co ja to dla niej zrobiłem?
Goti, teraz będziemy razem na zawsze!
Nie, nie, ja już nie chcę. Proszę, wypuśćcie mnie! Dlaczego ja chciałem zabrać dziewczynę koledze?
Podejdź do mnie, Goti!
Okej. Czekajcie, czekajcie, co ty zrobiłaś?
Hehe, teraz jesteśmy zapięci na zawsze!
O, czekajcie, co ty mnie przebrałaś?
<laughs> Okej, a teraz na dwór, głupki!
Okej, niech będzie. Dlaczego jestem z nią zakuty? A może spróbuję się wydostać? O, bam! Okej.
Ej, co ty robisz?
Teraz przyciśnijmy się przez tą szczelinę. O tak!
Ej, wracaj tutaj! Co to za farmazony? A, jeszcze się ożenimy za 10 lat! Zobaczysz! Uspokój się! Ej, Gotiś, uratuj mnie!
No, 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 no. Nie uratuję cię! O, czemu ja chciałem kraść Bobuksowi dziewczynę?
Dzisiaj zebraliśmy się na ślubie Gotiego i szalonej dziewczyny. Dobrze, zostajecie mężem i żoną! Pocałujcie się!
Ja nie chcę.
Tak, tak, tak!
Nie!
Już daję ci całusa!
O, tyle cię szukałem, kochanie!
On mnie zmusił.
Czekaj, co? To jest nieprawda!
Jak mogłeś, Goti?
Ja przepraszam, ale ja nie chciałem ślubu.
Zrujnowałeś mi związek.
Ej, ale jak to? Dlaczego? A, nie! Ja uciekam!
Nie, wracaj tutaj!
O nie, oni mnie gonią.
Bang, bang.
Musimy jechać w stronę lotniska. Szybko zaparkujmy. I już nigdy nie będę miał żadnej dziewczyny. Wejdźmy do samolotu i chyba udało mi się uciec. I teraz jedziemy na Bloxburg. O nie.
Zapłacisz za to wszystko!
Zrujnowałeś mi wszystko!
O nie, nie, o, czekajcie, bomba! Dobra, szybko, wybucham ten samolot za 3, 2, ostatni spadochron i BAM!
Okej, to już ich koniec. Będzie wieczny spokój.
I hurtat.
Au! Przeżyłam katastrofę samolotu. Jeszcze się na nim zemszczę, ale bardzo się w nim zakochałam.
Okej, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu.
Zostawcie suba i łapkę w górę, jak nie chcecie, żeby ta dziewczyna
Wam coś zrobiła. Klikajcie w te filmy na ekranie i do następnego filmu. Pa, pa!
Boję się.